Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable i dzisiaj kolejna aktualizacja i jesteśmy sobie na ranczu Starshine. W ogóle brawa dla mnie, ponieważ to jest ten koń, na którym siedzę, to jest ostatni koń niewytrenowany u mnie w stajni. Tak? Jestem po prostu wściekła i wytrenowałam trzy konie w tym tygodniu. Ten będzie czwarty. No więc dobra, mamy wyścig z tym Gulineo. Jezu, nie wiem, Guillermo Gadea. E, heja! Jestem Guillermo Gadea, jeden z założycieli wyścigów monorasowych K I K I, to skrót od konie Jorviku. E, jeżeli tego jeszcze nie wiesz, to mała organizacja, która została powołana do życia na cześć naszych pięknych e, jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścigi monorasowe dla konkretnych ras oraz ras o podobnych cechach. Uważamy, że to idealna okazja, by jeździe, jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do koni. Tym razem mamy świetny wyścig na ranczu Starshine. By wziąć w nim udział, musisz przyjechać na koniu e, bashkir curly, e, rasy Quarter lub American Paint. My jesteśmy na American Paint. E, jeżeli chcesz wziąć udział w tych zawodach, po prostu ze mną porozmawiaj lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig, zapisując się na stojącej obok mnie tablicy ogłoszeń. Dobra. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. No, pokaż mi. Eee, no, no jestem na American Paint. Eee, dobra. Mamy wyścig, mamy konie Jorviku. Uuu, fajne. Pojadę sobie tak wolniej, bo tu przy okazji to jeszcze czytam. Eee, co by wam tu powiedzieć jeszcze? Co tutaj jest? Eee, zniżka na konie. Jest zniżka na konie, moi drodzy. E, zniżka na kwatery dwadzieścia pięć procent i jest on, e, można go kupić za trzynaście, siedemset trzynaście Starcoins, matko jedyna. Na ranczu Starshine. E, też te bashkir curly też są przecenione i o czterdzieści procent i one są w Jodłowym Gaju i można je kupić za pięćset dziesięć Starcoins. I te zniżki e, razem z tym wyścigiem są do pierwszego grudnia, do aktualizacji, więc, więc polecam. Hmm, co tu jest? O! Aha, to nie z tej strony. Matko jedyna. No, trudno. Musimy <laughs> zacząć jeszcze raz.
Mm-hmm. Nie, nie zatrzymuj się. Ojej, o, no nie. Coś mi dzisiaj nie idzie. Wstałam lewą nogą. Aha, to jest to. Tutaj nie muszę mocno zwalniać. Ej, dobra, co tam jest jeszcze? Ej, jest ogólnie kod. Jest kod na Star Ridera, ja nie wiem, czy on jeszcze działa. Jest kod na siedem dni na Star Ridera na stronie Star Stable, możecie sobie przeczytać o tym. Nie mam pojęcia, czy on jeszcze jest aktywny, czy nie. Jest też kod, znowu nie z tej strony. Naprawdę. No dobrze. Jest też kod na koszulkę. Taką pomarańczową Halloween. Nie wiem, czy też jest jeszcze aktywny, bo ja z tymi kodami to jak się obudzę po prostu, to już jest po, po, po wszystkim, nie? Nie wiem, jeśli działa, to napiszę wam go w, w opisie, będziecie mieli w opisie taki kodzik. A jeśli nie działa, to wam nie napiszę. Tak samo z tym Star Riderem. To muszę sobie zobaczyć. Nie spiernicz tego wyścigu, nie spiernicz tego wyścigu. Z tej strony. No dobrze, chciałam dobrze. Tak? I z tej strony, tak? Tak. Z tej strony. I teraz tu. Matko jedyna. To jest trudne. Uj. Uj. I tu. Oni oszaleli, przecież to jest za trudne dla mnie. <laughs> Matko jedyna. To, co, co to jest? Co to jest? Gdzie? Ej, ej. Aha, tu. I koniec już, tak? Nie. Damn. No dobra. A, w przyszłym tygodniu te odnowione Islandy. Tak, odnowione Islandy. Więc ja jestem naprawdę mega podjarana tym i, i na pewno kupię, nawet mnie stać. Więc, więc super. Czekam, już, już nie mogę się doczekać na nowego konika. Dobra, dalej. Przemiana kuca islandzkiego. Aha, teraz wam przeczytam to, co będzie w listopadzie w aktualizacjach. Dzisiaj mamy konie Jorwiku, w kolejnym, w kolejną środę jest przemiana kuca islandzkiego. Dalej zadania w dzikim lesie. W ogóle to, co się odwala w dzikim lesie, to jest, to, to jest, no, o, czwarty poziom. I dalej w zimowy festiwal. Tak.
Idziemy sobie tu. O. W ogóle te zadania w Dzikim Lesie, ja nie wiem, czy wy, yy, czy wy wiecie o tym, ale o tym jest wszędzie głośno i, i na TikToku, i, i na fejsie, na grupach różnych. Yy, więc stoi sobie Sabine. Stoi sobie Sabine i na, nad jakimś, nad jakimś, nie wiem, kanionem. Nie mam pojęcia. No ogólnie stoi u góry i, i patrzy się na dół na jakiś taki niby ołtarzyk, tam są jakieś kamienie, jak się do nich podejdzie, to, to ten... Mm, to one zaczynają świecić sobie na różowo i gdzieś widziałam też filmik, że jak przed tym jednym kamyczkiem zsiądzie się z konia i się yy, yy, zacznie płakać jakby postacią, to wyjdzie jakiś taki yy, duch druid trochę i, i coś tam mówi, yy, ale to, to nie wiem, nie wiem. I jeszcze stoją jacyś druidzi z północy. Druidzi z północy, tak mi się wydaje, to jest moja teoria, że to są druidzi z północy. I, i to się nazywa Sahar, ta jedna chyba to jest Sahar. I też gdzieś tam w plikach jest Sahar coś tam. I one, tam są dwie takie, jedna siedzi na koniu, druga nie siedzi na koniu. Stoją obok siebie i jeżdżą, uwaga, uwaga, na, na, na tych koniach runicznych. Na gońcach runicznych, sorry. Na gońcach runicznych, więc yy, według mnie to będzie naprawdę ciekawe. Yy, A filmików jest mnóstwo, chociażby yy, no, u, u innych gdzieś tam. Jest mnóstwo, jak się do tego dostać i, i w ogóle. Więc yy, możecie sobie takie urozmaicenie dnia, żeby sobie pojechać i zobaczyć Sabine. Na przykład. W sensie wydaje mi się, że to jest Sabine. Bo to nie jest nigdy... Yy, nie jest to żadna oficjalna wersja, że to jest Sabine. Ale tak ona wygląda. I szczerze mówiąc, ja nie wiem, jakoś tak dziwnie. To, to nie pasuje mi do niej, zniszczyli jej vibe. Według mnie. To, to już nie jest to samo. A ci druidzi to nie wiem, wyglądają trochę jak Fara. A w sumie tak. Sahar, Farah. No, no to coś takiego, coś takiego. Więc no, yy, to na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!